Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na naszym kanale. Słuchajcie, belgijski food truck, polsko-belgijski food truck przyjechał do Paryża, KONG PSF. Jedziemy właśnie się przekonać, bo oni mają tam jakieś ponoć pyszne zapiekanki i pyszne pierogi. No chcielibyśmy ich spróbować, no bo nie zawsze ma się okazję spróbować polskiego jakiegoś dania takiego, wiecie, można tutaj to nazwać egzotycznym. <laughs> Słuchajcie, chcemy to spróbować, później jeszcze coś tam sobie zwiedzimy, może punkt widokowy na wieży Sacré-Cœur. No i spędźcie ten dzień jakoś z nami, mam nadzieję, że wam się spodoba. Trafiliśmy, więc idziemy. <laughs> Wszyscy. Idziemy na zapiekaneczkę. I małpka może będzie w środku. Tego nie wiemy. Mam nadzieję generalnie, że nam w ogóle cokolwiek zostanie jeszcze z tego wszystkiego, bo już się kurde produkty kończą.
I to wydarzenie na tym Facebooku, ono tak docierało bezpośrednio, czy...
Dostaliśmy porcję pierożków. Próbujemy. Też jednego?
Spróbuj.
<laughs>
Ale pachną ładnie.
Dobre, kapusta z grzybkami.
Czekoladą też.
Są jeszcze typowo mięsne, są z indykiem i kapusta z mięsem.
I czekoladą.
A porcja kosztowała 10 euro. Najdroższe 11,50?
12.
12?
I nutellą. Tak.
Bardzo dobre. Masz. Naprawdę dobre.
Gorąco, ale dobre.
Popieczone na głębokim oleju.
Przechodzimy.
Jeszcze mamy dwie zapiekanki. <laughs>
O!
Ja będę miał pikantną, Natalia łagodną.
Znalazłam coś.
Chusteczkę? Tak, serwetka mają w środku, no.
Musisz tu mieć. Daj. Będą na to spać. Tylko poskładaj na dwa. To jest tak.
Dobra.
Bardzo dobre. Zapiekaneczka wołowo-barania z ostrym sosem. Bardzo ostrym. Dał mi majonezu trochę na wierzch, żeby trochę złagodzić w ogóle smak. <laughs> Kurde, pomylił się, miał mi kropkę zrobić. I zaszalał. Tak jest. O kurde, ostre.
Ja sobie to sami.
O ja pierdzielę. I druga zapiekaneczka taka z kurczaczkiem bez sosu dla Natalci, bo Natalcia nie przepada za sosikami, taka o. <laughs> Jedzonko zdecydowanie pyszne, zapiekanki bardzo dobre, pierożki pyszne, wszyscy zadowoleni. A to najważniejsze, jedziemy dalej. My już na Montmartre, idziemy sobie zobaczyć Sacré-Cœur, troszeczkę pada, ale że my nie z cukru, no to damy jakoś radę.
Tato, ale pójdziemy na karuzelę.
A zobaczymy, ile będzie kosztować, bo jak majątek, no to nie wiem. Chyba se darujemy, bo już... Ja już jestem cały mokry. <laughs> Dobra. Przyjedziemy innym razem. Jesteśmy cali przemoczeni. Trudno.
O, ta jest fajna.
Witajcie kochani, drugiego dnia tego filmu. Niestety wczoraj nam się nie udało wszystkiego nagrać ze względu na to, że no padał deszcz i kolejka do Sacré-Cœur była potężnie długa i znowu zrobiło się ciemno, więc wejście na taras widokowy kompletnie nie miało sensu. Więc wybraliśmy się jeszcze drugiego dnia kolejnego, że tak powiem. <clears throat> I dzisiaj mamy zamiar przeatakować sobie właśnie na wieżę widokową, na taras widokowy w ogóle na Sacré-Cœur. Wejście przez kryptę, później schodami do góry. Zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda generalnie, czy jest wejście płatne, czy jest darmowe. No i zachęcam do obejrzenia tej dalszej części tego materiału. Pojedli, popili, że tak powiem, można coś zwiedzić teraz, nie? No, idziemy dalej. <laughs> Idziemy przyatakować na punkt widokowy na Sacré-Cœur.
Ty zobacz, jest fajne widoki na tą. Tyle.
Jak to mówią, kto ma Navigo, ten ma przywileje, można za kolejką wjechać.
My mamy Navigo.
<laughs> Kto ma Navigo?
My.
<laughs> Przy okazji też się ostoimy w konkretnej kolejce. Bo tu jest wejście, a kolejka za sztamchet do tyłu. Bon chance. <laughs> Ja pierdzielę. Godzinka może przy dobrych lotach. I żeby wejść na górę, trzeba zejść po schodach w dół. Tam jest oczywiście wejście i tu po schodkach schodzimy bocznym wejściem tutaj w prawo. 8 euro osoba dorosła, 5 euro dziecko od 4 roku życia do 12 chyba. Przynajmniej z tego co pamiętam to tak było. Ciekawe czy się coś zmieniło. Myśmy tu jeszcze nie byli tak w sumie. Więc zamiast wchodzić do bazyliki to idziemy po prostu pierwszy raz tutaj właśnie na wieżę widokową. O, macie cennik. 8 euro osoba dorosła, dziecko macie od 4 do 15 roku życia jest za 5 euro. Dobra, bileciki kupimy, windy nie ma, więc trzeba na piechotkę. I od razu poprawka, pan nas poinstruował, że jednak dzieci są darmowe. Od 15 roku życia w górę dopiero jest płatny, czyli my płacimy za dwie osoby dorosłe. Pomalutku i do góry. Up, up, up.
Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę.
A, to jest daleko.
Ja. Nie daleko.
Powiem wam, że schody szerokość mają ciasne, ciasne są ogólne tak samo. Mniej więcej tak jak się wchodziło na łuk triumfalny do góry, to szerokość schodów jest mniej więcej porównywalna.
Tu więcej.
Ciężko, żeby się minąć dwie osoby. Znaczy minie się, ale jak dwóch grubszych się spotka, to ciężko będzie.
Gdzie ty jest?
No to weszliśmy tak troszeczkę. Jeszcze jest przed nami 236 schodów.
A tu jest nasza Belgia. Jeszcze
Będą łydki boleć. Jak dziewuszki?
Jak dziewczynki?
Ciężko?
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 Ale ciężko się wchodzi, czy się ciężko nie wchodzi?
Nie wchodzi. To dobrze.
150 schodów żeśmy przeszli. Natalka płuca zaraz wypluje. Ja też.
Jeszcze schodki.
Pierwszy pasaż, więc pierwsza przerwa.
Mama?
Chodźcie pomalutku. A?
O, po bokach.
Hop, uwaga, kałuża.
Po bokach.
No.
Jeszcze schodki.
Czekajcie, idź Natalka pierwsza, czekaj. Bo chcę wam tu coś pokazać. Jak nieraz widzieliście, takie gargulce wystają właśnie ze ścian, czy to na katedrze Notre Dame, czy tutaj na Sacré-Cœur. Głównie to służy właśnie do odprowadzania wody z budynku, by ta woda nie lała się po ścianie, tylko żeby wyrzucało tak dalej troszkę. I no zobaczcie, o. Normalnie to tu jest spust rynnowy w tym miejscu, jest dziura. Jest normalnie, proszę państwa, rynna. Ale kiedyś to służyło tak, że tędy płynęła woda i tam się ciurem lało. Także tak to tu wygląda.
Tak wygląda dach. Betonowy. Nie byliśmy tu jeszcze nigdy. Nigdy myśmy tu nie byli u góry. Od kiedy mieszkamy we Francji. Więc pierwszy raz mamy okazję w ogóle wejść na taras panoramiczny. O, kolejnych schodów. Później jak zejdziemy na dół, to się gościa tam zapytam, który stał przy kasie biletowej, ile jest w ogóle wszystkich schodów. To nam jeszcze tu zostało 93 z tego co pisze. Co kawałek jest jakaś informacja taka, ile ogólnie schodów zostało. O, patrzcie, przejście szerokie. O, ja się ledwo mieszczę. Ciasnawo. Trochę luźniej.
Teraz mama uważaj.
O. Ale tu można ciekawe fotki porobić też. I co jest tym wszystkim najśmieszniejsze? Że płacisz se człowieku 8 euro tylko po to, żeby się przejść po schodach do góry i z powrotem.
Chodź, mama. Idziemy?
Pomachaj, Julcia.
Tylko po 8 euro. Kurczę blade.
Jest.
Idziemy dalej.
Dobra, idziemy jeszcze, mamy niecałą stówkę.
6.
76 dokładnie. Oj, pierwsze widoki z góry, kurczę. Ciekawi mnie w ogóle, czy daliście się nabrać wczoraj na tą rolkę na Facebooku, że tu byliśmy u góry. Natalia mi zrobiła niby zdjęcie z dołu. A, dziad mały. Natalia, jak myślisz, nabrali się wczoraj na tą rolkę, czy nie? <laughs> Dzisiaj oficjalnie jesteśmy pierwszy raz, nie, że wczoraj. O. <laughs>
Bo duża schodów.
Porobimy parę zdjęć. Porobimy jakieś zdjęcia, nie?
A jak ci spadnie?
No nie spadnij. I może coś jeszcze zobaczymy w Paryżu. Okaże się. Powiem wam, że fajnie jest mieć choć raz okazję w ogóle wybrać się w takie miejsce. A skoro tu już jesteśmy w Paryżu i nie wejść, kurczę, do góry na bazylikę, to trochę wstyd. Nie zaliczyć wszystkich punktów widokowych. Ale są miejsca, że naprawdę, kurczę, można troszeczkę inaczej zobaczyć w ogóle Paryż z góry. Tak jak na przykład ja każdemu bardziej polecam wybrać się właśnie na dach na Montparnasse niż na samą wieżę Eiffla. Na samą wieżę Eiffla ogólnie też można wejść, ale jest dużo drożej. Ale wieżę Eiffla z wieży Eiffla nie zobaczycie, a z Montparnasse'u wieżę Eiffla można zobaczyć co z dalsza i całą, z góry. To jest fajne, a mniej więcej są podobne wysokości.
Ciekawi mnie, czy tam na tą wieżę pozwalają w ogóle wejść. Schody są, z tego co widzę. Tutaj od tej naszej strony, tutaj o, tu na środku jest nawet ta lornetka taka turystyczna, że to nich wkładamy i można sobie coś tam zobaczyć. Więc na pewno kiedyś była tam możliwość wejścia. Słuchajcie, całkowita ilość schodów do góry to jest 292, z czego troszeczkę więcej jest w dół. I taka dobra rada, uważajcie na schodach, jak chodzicie, a przede wszystkim jak schodzicie. A jak jest mokro, to nawet się nie pchajcie do góry, bo schody są bardzo śliskie. My oczywiście idziemy dalej na Paryż sobie zwiedzać jakieś inne miejsca, a dla Was to już jest dzisiaj wszystko w tym materiale. Dziękuję, że wytrwaliście, za to, że jesteście, za subskrypcję, za lajki i komentarze. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!
Skasowaliście?
Tak, wszyscy skasowali bilety.